Zanim będziemy mówili sobie o samym tlenie, musimy kilka rzeczy sobie ważnych dopowiedzieć. Po pierwsze to, że każda reakcja chemiczna jest zapisywana w ten sposób, że mamy coś po lewej stronie strzałki i coś po prawej stronie strzałki. No a w środku właśnie ta strzałka skierowana właśnie w prawą stronę. Tak najczęściej wygląda reakcja chemiczna, chociaż bywają też reakcje, które mogą biec w obie strony. No ale o tym się dowiecie no, za czas jakiś. Najważniejsze, żebyście oswoili się z tymi dwoma pojęciami, które tutaj zostały napisane. To znaczy substraty są to substancje, które występują przed reakcją chemiczną, czyli po lewej stronie strzałki. Natomiast po prawej stronie strzałki znajdują się produkty, czyli to, co powstało w wyniku reakcji chemicznej. To są dwa bardzo ważne pojęcia, no, bez których nie będziemy mogli dalej sobie rozmawiać, więc bardzo ważne, żebyście te dwa pojęcia sobie zapamiętali, czyli substraty to, co było przed reakcją, produkty to, co jest po reakcji. Reakcje chemiczne dzielimy sobie na reakcje syntezy, reakcje analizy i reakcje wymiany. To są trzy takie najpopularniejsze podtypy reakcji i chciałbym, żebyście tutaj też dobrze zrozumieli, o co w nich chodzi. Więc reakcja syntezy charakteryzuje się tym, że substratów jest więcej niż produktów. Mogą to być dwa substraty, trzy albo nawet i pięć substratów. I generalnie ilość substratów przeważa nad ilością produktów, no ale najbardziej prostym przykładem jest to, że mamy z dwóch substratów otrzymujemy jeden produkt. To jest najprostszy przykład. Natomiast dalej mamy reakcję analizy. Tutaj z jednego substratu powstają nam dwa produkty. Może się też tak zdarzyć, że jeden substrat rozkłada się na przykład na trzy produkty albo cztery. Także tutaj jest też pewna dowolność. Natomiast ilość produktów jest większa od ilości substratów. Natomiast w reakcji wymiany ilość substratów równa się ilości produktów.